Elo, elo, z tej strony ja, Mroczny Ninja. Dzisiaj sobie zagramy w Fan of Guns. Jak widzicie, mam pierwszy level, mam uzbierany trochę skrzynek na opening paczek. Także zacznijmy sobie już otwierać, bo odcinek będzie możliwe dosyć długi. Mam nadzieję, że jakaś koska dropnie. O, miałem wam coś jeszcze pokazać. Z tego by był jeszcze jeden odcinek, tylko że no nie było nic ciekawego, ale było blisko kosy ładnej. No. Tylko że nie było nic ciekawego. Dropłem dwie koski takie same i jedną koskę mogę wam rozdać. Tylko musiałbym dokładnie zrobić, czy give. A, no chyba. Uła, bym musiał podekspić. No, to jak. No, raczej teraz giveawaya na tę koskę jedną nie zrobię, ale jak no wbiję ten level, no to spróbuję wam to rozdać. Ale chwilowo teraz nie. Sobie biorę i otwieramy, otwieramy, otwieramy. Mam nadzieję, że coś nam dobrego dropnie. Tak, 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 jest! Uff, ale ładnie. Deagle. Pięknie. O, i takie dropy mogą być. Mnie to pasuje najlepiej koska jakaś. Kosa, kosa. No to miałem. Tamtego odcinka nie było. Nie był. Z tego też był pack opening, no ale był nudny, no. Nie mogłem wstawić, bo było to za nudne. No i kolejny Deagle. <laughs> Czekajcie, ja sobie tutaj słuchawki odplączę. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. No i leci, leci, leci. I co dostaniemy? Dostaniemy kosa, proszę. No nie. No dobra. Glock 18 Apple. Pyk, otwieramy kolejną skrzynkę. Na koniec będzie taka wypasiona za jakby to się nazywa? Gemy, można powiedzieć, tutaj wam się wyświetla w prawym górnym rogu. To takie, o, diamenty. O, dobrze. O, z tego właśnie dropłem tą jedną, dwie kosy. I ciekawe, czy znowu wejdzie jakaś kosa. No niestety nie. Klikamy sobie. Dobra, ja się tylko poprawię. I co nam dropnie? Dropła nam, <laughs> no nie, tyle złotych akurat musiało wypaść na najgorsze. No kurde. Otwieramy sobie teraz z pistoletami. Leci, leci. Proszę, jakaś koska niech dzisiaj wyleci. No nie, Hunting Rust, tak blisko było. Abym przygarnął z chęcią. Z chęcią bym przygarnął. Otwieramy kolejną tą samą skrzynkę. I tutaj co nam dropnie? Dropnął nam. Jezus, USP Steel.
Otworzymy sobie teraz za pieniążki. Ja się podniosę trochę. Dobra. Leci, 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 leci. Stój, stój, jest. No mogło na tego tysiaka no wylądować, no ale zawsze coś. O, przepraszam. Tu. Bierz kosa, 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 kosa. No nie. Nie będzie. Wiedziałem. Jak dzisiaj nie będzie, to normalnie nie wiem, co sobie zrobię. Wyrzucę telefon. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję. No i znowu UMP45 Candy. Candy. O. Już miałem chyba tego UMP. Tak, jest tutaj. Po lewo na dole i po prawo. No dobra. Teraz na szczęście otworzymy sobie tą tutaj. Lecisz. Dawaj, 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 da. No nie. Ja kiedyś miałem tą kosę, co jest właśnie za nami, co minęliśmy i tą przed nami. Ale konto pszk, poszło. Dobra. Teraz myślę, będzie dobrze, bo sobie ustawiałem ten. No i pięknie. Jakbym jeszcze o jedno dalej ustawił, no to by wyszła kosa. Ale nie ma. Ja chciałabym tego, na serio. Chciałabym tego, jak on miał. <laughs> Nie, coś sobie wiedziałem. O ja. Battle Flippera czy Birdera, czy jakoś tak. Nie chciałbym, najbardziej bym chciał tego karambita. No, karambiciki jest ładny. Serio, podoba mi się ten karambicik. Karambit, karambit. No nie. Zrobię przerwę teraz. Dobra, już jestem. Pyk, otwieramy dalej. Mam nadzieję, że jednak nam na serio coś fajnego dropnie, a nie coś słabego. Naprawdę nie wiem. Dobra, teraz. Dawaj, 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 dawaj. No dobra, może być. Oj. <laughs> Nie tak, o. To będzie na szczęście. Kosa, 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 kosa. Z jednym odcinkiem miałem, co dropłem kosę na Odycy, tylko że było bez głosu. No dobra. Dajemy radę sobie. No nie, no daliby tą kosę w końcu, a nie. Coś się chyba dzisiaj na mnie obrazili. Czekajcie, sobie przestawię. Dobra, przestawiłem. O, teraz będzie z tymi.
No i nie ma. Nie no, byle jaką kosę niech dadzą. Dwie dropłem, no ale trzech już nie. Czekaj, a da się jakoś sprzedać? Nie no, mogę wziąć i tylko usunąć chyba ją. Robimy tak? Jeżeli pod tym filmem będzie... Zrobię tak, jeżeli pod tym filmem będzie 3 łapki w górę, no to usunę tą kosę. Na odycy, jak zwykle. No nie, no dawaj kosę, dawaj kosę. Koso. No nie. Ale Lipton dzisiaj coś. Nie ma weny. Musi być. Musi. Nie. Nie, najgorzej, czemu po środku? Dobra. Teraz będzie, ja wam to mówię. Patrzcie teraz. Żartowałem. <laughs> No nie. Ostatnie 4 paki. Paki, ptaki, ptaki, ptaki. <laughs> Paki, ptaki. No nie, no, no, to jest jakiś żart. No to jest jakiś żart. Teraz sobie zrobimy teraz. Dawaj, dawaj, kosę. Dawaj. Trzeci ten sam. No ja nie wierzę. Trzeci ten sam. Aż telefon uniosłem do góry i tak przestawiłem. Już wiem, ustawię na kosę i mi dropnie kosa. Ja wam to mówię. Chcę tą, bo ja chcę tego karambita. Karambity moim zdaniem są fajne. No to karambita niezłego dostałem. Naprawdę niezłego karambita dostałem. Teraz jest najlepsza skrzynka, z której może wydropić ta kosa, która mi też się podoba. Oj, trochę za daleko. A mianowicie, która to była? To nie był ten... O pistolet mi też chodziło. Ten pistolecik, ten ostatni jest ładny. I ta Falchion Ultra. Z niej mogę wylecieć. Open. Dobra, dawaj kosę. Kosa, maj. Stój, jest. Uff.
No mogło być fajniej z tego pack openingu. Ale otworzymy sobie jeszcze kilka skrzynek. Dokładnie, to nie takie kilka. Dobra, jedną sobie tą kupimy. Tą do ekwipunka, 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 ekwipunka. I jeszcze jedną tą. I equip. O, pyk, pyk. I otwieramy. Proszę. Nie. Tam był Tiger? Czy tam był Tiger? Szkoda. O, jest Glock Hunter. O, ale też był jeden fajny, spodobał mi się. No. Właśnie go minąłem, taki. O, AWP Elite. Elite. No taka średnia ta AWP, no bym powiedział, ile już minut. O, 10 samego pack openingu. Dobra, jeszcze sobie kilka skrzynek otworzymy. Pyk, tutaj i tak, no to tom, tom, tom. Ten na pewno i ten też. Dobra, dawaj coś. Dawaj jakieś przebranie, byle co, najlepiej kosę. Daj mi już tą skrzynkę. Daj mi skrzynkę. Ja pierdzielę. Nie, nie dropnij mi dzisiaj coś mi dobrego, ja wam mówię. Na stówę. Z tym A weź w ogóle. Nie chcę mi się mówić aż. <laughs> Już tak. Dobra. To za chwilę otworzymy. Zrobimy chwilowy dramacyks. A wupcia to... No M4 też jest nawet ładna. To ja sobie wezmę to i poświęcę i to. Ale M4 nie chcę. To poświęcę kosę. <laughs> Żartuję. Spokojnie. To poświęcę, bo na pewno nie chcę tego. M4. Tutaj. Mam dwie skrzynki, z których może mi dobre wypaść, że najlepiej kosy. No to właśnie co minąłem, chciałbym. Dobra, skrzynkę. Zwróci mi się i mogę coś jeszcze dropnąć. O, ruskie. Ja. Daj mi coś, no proszę. Hokus pokus czary mary, w tej skrzynce jest twój stary. <laughs> Nie gadaj. To tak blisko Shadow Dagger Sun było. A tutaj co jest? No nie. Jezus. A takie fajne kosy były. Dobra, daj mi tą czwórkę, dobra. Ona też jest nawet całkiem ładna. No ale jednak wolałbym no tą mocną, a nie takie słabe. Te mocne rządzą. O, stój, stój. No, w sumie mogłoby też być ten Glock, ale no... Augiem?
Jakby to <laughs> powiedzieć, augiem nie pogardzę. O, no. Spróbujemy znowu. No do tego. Ja się tutaj poświęcam skinami, typie. Normalnie. Tego na pewno, bo on mi też się aż tak nie podoba. Ten mi się nie podoba. I ten mi się nie podoba. Nie ma tu żadnego, który mi się podoba? Nie ma. Dobra. Oj, nie to miałem kliknąć, ale okej. <laughs> Okay. Dobra, daj mi chociaż jakieś ubranie, nawet miśka, żeby była. O nie, no nie. Co tu niby ma w sobie, no? Ja się pytam, to jest brzydkie. Co to ma? Nie ma żadnego dobrego. O, może jednak ma? <laughs> Nie, nie, tu nie będzie lek. Ja już to wiem, ja po prostu czuję spod pachy, już mi to idzie. <laughs> XD. Nie będzie, ja wam mówię, patrzcie teraz. Ja pierdzielę. W dupie mam ten odcinek.